Witam Państwa serdecznie w kolejnej sekundzie dla kwiatów. Nazywam się Małgorzata Mrozowska-Lange i prowadzę kwiaciarnię leśną w Szczecinie. Dzisiaj obiecane ciekawie zrobione jajko. Ponieważ pomysłów miałam mnóstwo i trudno mi było się zdecydować, wybrałam, wydaje mi się, najciekawsze trzy. Pierwszym pomysłem będzie jajko z porostów, z szarych porostów połączone z, dru- z drucikiem. Potrzebujemy do niego porost, srebrny drucik i jajko. Jajko najlepiej ze styropianu. Ono jest, trosze, ono jest w różnych rozmiarach. Myślę, że taki rozmiar siedem centymetrów, osiem jest najlepszy wysokości. Porost, którego będziecie Państwo używać, jest dosyć sztywny, dlatego na końcu go jeszcze powleczemy drucikiem, ale najpierw go delikatnie mocujemy klejem na ciepło, żeby przylegał. Tak przygotowane jajko obłożone porostem owijamy drutem. Może to być ozdobny drucik yy, srebrny, karbowany albo gładki. Owijamy kłębek wełny, ściśle, mocno dociskając. Drugi pomysł na jajko jest trochę przedszkolny, ale myślę, że Państwu się spodoba. Potrzebujemy do niego masę solną, skorupki od jajek i jajko ze styropianu. Masa solna, bardzo łatwa do zrobienia masa w proporcjach jeden do jednego sól z mąką. Wody dodajemy bardzo niedużo i ugniatamy, zagniatamy i powoli dodajemy skorupki. One wtłaczają się w masę i jeszcze dodatkowo zgniatają. Im drobniejsza ta masa skorupkowa, tym lepiej. Masę formujemy na taką łupinkę. Wkładamy styropianowe jajko I teraz rozsuwamy masę jak najcieńszą warstwą po styropianie. Ostatni pomysł na jajko jest bardzo mocno związany ze świętami. Chciałabym wykorzystać bazie od wierzby. Potrzebujemy bazie, jajko i klej na gorąco. Każdy z Państwa może mieć swój pomysł na ciekawe jajko. Moje, mam nadzieję, że będą inspiracją do rozwinięcia Waszych pomysłów. Do zrobienia ciekawych jajek możecie Państwo wykorzystać listki od bukszpanu, korę brzozy albo makaroniki z ćwiekami. Zapraszam na następny odcinek Sekundy dla Kwiatów. Pokażę, jak wykorzystać przygotowane jajka w kompozycjach świątecznych. Dziś obiecane jajko, ale w dwóch częściach. Najpierw białutko, później żółtko.
A na koniec jajecznica.